Cześć wszystkim, z tej strony Karolina, jestem dietetyczką i zapraszam Was dzisiaj na odcinek kolejny z serii Kolorowe koktajle. Dzisiaj przygotuję dla Was żółty koktajl na bazie mango i marakui, który nazwałam koktajlem tropikalnym. Jest to koktajl tropikalny nie tylko ze względu na to, że smakuje jak egzotyczne e, wakacje, e, ale także przez to, że zawiera w sobie dużo beta-karotenu, pozwoli nam przygotować się przed właśnie letnim opalaniem. Może zacznę od początku. Potrzebujemy pięćset mililitrów mleka roślinnego. U mnie znowu jest to mleko kokosowo-ryżowe, ale tak jak wcześniej też wspominałam w poprzednich odcinkach, może być to dowolne mleko roślinne. Chociaż w tym przypadku myślę, że właśnie ten smak kokosa będzie tutaj wyjątkowo smakować. Do tego drugim bardzo ważnym składnikiem jest pulpa z marakui. Wiem, że nie jest to zbyt dostępny składnik w naszych sklepach. Ja może Wam od razu powiem, że swoją pulpę z marakui dostałam w Selgrosie. Jeśli mieszkacie w jakichś mniejszych miejscowościach i nie macie tego sklepu w swoim mieście, no bo wiadomo, że jest on tylko w dużych miejscowościach, można zawsze taką pulpę z marakui zamówić przez internet. Z tego co wiem, też czasami jest w Carrefourze czy w innych sklepach. Kolejnym, no najważniejszym w sumie ex aequo razem z pulpą z marakui składnikiem jest mango. Tutaj warto wybrać takie ze sprawdzonego źródła, żeby było fajne, soczyste i dojrzałe. Kolejnym składnikiem będzie banan, który doda nam tej kremowej konsystencji. I na wykończenie, że tak powiem, świeża, świeża marakuja, ale to przejdziemy do tego później. Na początek wlewam mleko roślinne. Tutaj mam dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a potrzebujemy pięćset, więc jeszcze jedną taką szklankę trzeba nalać. Nalewamy. Kolejnym składnikiem pulpa z marakui. Wlewamy. Tutaj potrzeba takie dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Całe duże mango, ja już je sobie wcześniej obrałam, pokroiłam. Tak jak wspomniałam, mango i marakuja są źródłem beta-karotenu, który pozytywnie wpływa na naszą skórę i tworzy taką naturalną ochronę przed promieniami słonecznymi. Także jeśli planujecie jakieś wakacje, planujecie opalanie, to warto właśnie spożywać takie owoce i warzywa, które mają pomarańczową, pomarańczowy kolor.
One zawierają wtedy beta-karoten. Banan oczywiście, składnik wielu, wielu smoothie, wielu koktajli. On nam doda właśnie tą fajną, kremową konsystencję. Dodatkowo też jest bardzo zdrowy, wpływa na naszą sytość, jest źródłem potasu, witamin z grupy B. Dobra, mamy wszystko. Możemy blendować. Kilka sekund tak naprawdę i mamy to. No, pachnie obłędnie. Myślę, że to będzie petarda. Przelewamy do szklaneczki. Wszystko pięknie się zblendowało, jest taka fajna konsystencja, już to widzę. Możemy też... Nie, ja nie wytrzymam. Biorę łyczka, próbuję. O matko. No nie bez powodu nazwałam go koktajlem tropikalnym. Jest naprawdę przepyszny i smakuje jak jakieś wakacje na Karaibach. Jeszcze jak dodam tutaj tą świeżą marakuję na koniec, to naprawdę rozpłyniecie się. Nigdy nie byłam na Dominikanie, ale wszystko oczywiście przede mną, ale słyszałam, że właśnie tam bardzo popularne są takie drinki i, i różne koktajle właśnie na bazie marakui, także też desery, więc myślę, że można też go równie dobrze nazwać koktajlem z Dominikany. Ja jeszcze sobie dodam o tutaj taki listek mięty, też się zawsze przyda. No i próbuję. Naprawdę rewelacja. Polecam wszystkim. Jeśli jesteście miłośnikami słodkich smaków, to koniecznie przygotujcie sobie ten koktajl, szczególnie właśnie latem. No i co? No i dawajcie znać w komentarzach, czy też wyszedł tam Wam tak samo pyszny jak mi. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!